No, wdrapałem się tutaj na 2000 i no i co? Jest idealnie. Kierunek wiatru jest idealny, pogoda jest idealna. Ja jestem najedzony, wyspany, wypoczęty. Mam tyle wody, że mógłbym zażegnać kryzys w Somalii. Nie mam pretekstu, żeby narzekać, naprawdę. Także nic, tylko fajnie polecieć. Jeżeli to nie wyjdzie, to mogę mieć pretensje tylko do swoich umiejętności, bo wszystkie obiektywne warunki są spełnione. Także co no? Halina zwarta i gotowa. No myślę, że można by było odpalać. No dobra, to śmigamy. Halina up! Halina up. O Jezu, gdzie ja się znalazłem. Spory zasięg.